Witam wszystkich w kolejnym odcinku na kanale Niemiły Facet, w szczególności nowych subskrybentów, bo trochę ostatnio nas przybyło, was przybyło. Super, że jesteście. Jest to kanał, tak jak powiedziałem ostatnio w szorcie, kanał po to, żeby uświadamiać, żeby edukować, w szczególności mężczyzn, którzy mają syndrom miłego faceta. Dlatego, że to pomoże wam w różnych sytuacjach uniknięcia problemów finansowych, uniknięcia problemów mentalnych, problemach w związkach ogólnie. A więc o czym dzisiaj będzie film? Dzisiaj odniosę się do tego shortsa, którego nagrałem ostatnio. Niestety tam nie mogłem rozwinąć tego tematu, powiedziałem tylko najważniejsze rzeczy, ale dzisiaj będzie o tym, dlaczego miły facet ma wyzwania w kontaktach z kobietami. Czemu właśnie ma problemy w tych kontaktach? Dlaczego to się dzieje? Tak jak wiemy, mężczyźni i kobiety różnią się od siebie tym, na co reagujemy. Kobiety bardziej są emocjonalne, mężczyźni logiczni. Dlatego mężczyźni inaczej wolą na przykład i lepiej im wychodzi to, na przykład czytać mapy, kobiety wolą oglądać zamiast meczu telenowele, dlatego że tam jest poruszane są wszystkie emocje, od żalu, strachu do gniewu na przykład, bo tam ktoś zawsze coś się dzieje. Ktoś wychodzi za mąż, ktoś umiera, ktoś się rozwodzi, ktoś się rozchodzi, a więc coś się zawsze dzieje. Dlatego kobiety są stymulowane. I teraz mężczyźni, którzy nie mają problemów w kontaktach z kobietami, oni inaczej podchodzą do kobiet. Chodzi o to, że oni potrafią stymulować kobietę i pozytywnymi emocjami, i tymi negatywnymi. Dlatego tak wielu mężczyzn pisze na różnych forach internetowych, czy nawet na YouTubie pod filmikami, że byłem taki dobry dla mojej kobiety, a jednak ona odeszła. Jednak ona znalazła sobie innego mężczyznę. Dlatego i nasz związek się rozpadł, czy małżeństwo po wielu latach. Dlatego, że właśnie miły facet nie stymuluje kobiety w pełni. Dlatego, że miły facet nie ma dostępu do tych negatywnych swoich części. Bo bym powiedział w cudzysłowie negatywnych. Ale to, co wytwarza inne emocje. Bo na przykład weźmy tutaj emocje gniewu. Ja już mówiłem wcześniej w filmach. Jeżeli ty jako mężczyzna nie masz dostępu do swojego gniewu, A gniew to jest ta emocja, która pokazuje, jeżeli ktoś przekracza twoje granice. To jeżeli ty nie masz tego dostępu i twoja intuicja, czy twoje ciało nie informuje cię, że ktoś przekracza twoje granice, to ktoś po prostu wchodzi z butami w twoje życie. Ktoś wchodzi tobie na głowę. To teraz jeżeli miły facet ma takie wyzwania, to jak on może być atrakcyjny dla kobiet, jeżeli pozwala sobie wejść na głowę? Dlatego właśnie, że nie ma dostępu do tych emocji, do tego gniewu między innymi. Dlaczego tak się dzieje? Dlatego, że na przykład emocja gniewu została w nim stłumiona, kiedy był dzieckiem. Albo na przykład złość. Emocja złości. Opiekun czy rodzic mógł powiedzieć do miłego wtedy chłopca: nie złość się. Jakie było to słynne powiedzenie: złość piękności szkodzi. I później my nie odczuwamy tych emocji, później te emocje są w nas, w środku siedzą. I my nie mamy do tego dostępu, to jest w tak zwanym cieniu. Ja nagram dłuższy film na ten temat, bo jest to bardzo, ale to bardzo ciekawy temat. Kiedy ta emocja jest w twoim cieniu i ty nie masz do niej dostępu, to tak jak powiedziałem, nie możesz wyrażać siebie. I wtedy ludzie czują, że ty nie masz do tego, oni może nie wiedzą nawet o tym, że ty nie masz, ale po prostu to się napędza jak samospełniająca się przepowiednia. Jeżeli ty nie reagujesz, to ludzie też sobie nie reagują na to, bo po co? Jeżeli można kogoś wykorzystywać, to wykorzystujmy go. I tu w tym przypadku są to kobiety. A więc jedynym sposobem jest, żeby uniknąć tego, zacząć odczuwać te emocje. Właśnie gniew, właśnie strach, czy na przykład złość. Te wszystkie emocje, które są u nas poblokowane. Bo jeżeli ta emocja gniewu weszła do twojego cienia, to ty nie masz z tym kontaktu. I teraz złość również weszła do twojego cienia. I tam w tym cieniu ona dalej siedzi. Ale jeżeli ona siedzi, nie masz kontaktu, to nie możesz z tego korzystać, bo to, co jest w cieniu, dla twojej świadomości jest niewidoczne. A więc to jest tak, jakbyś to miał, czy na przykład pewność siebie. Pewność siebie mogła być stłumiona, bo komuś mogło to nie podpasować, że ty jesteś pewny siebie. Bo na przykład rodzice mogli się obawiać o twoje bezpieczeństwo, ty mogłeś rozmawiać z nieznajomymi, rodzice uznali to, że to jest niebezpieczeństwo, że mogą na przykład cię porwać I rodzice powiedzieli, że nie bądź taki pewny siebie. Albo opiekunowie. I później to wszystko zostało stłumione i to jest w cieniu. I to siedzi w twoim cieniu i tam dalej to jest. Ale ty nie masz dostępu. Oczywiście, tak jak mówię zawsze w filmach, nie ma tu nikogo co obwiniać, bo rodzice sami zostali tak wychowani, dali nam tylko to, co mieli sami co dostali sami od swoich rodziców. Więc to wszystko było nieświadome. Ale ty teraz masz stłumione te emocje negatywne i nie możesz z tego korzystać. Dlatego i zamiast być pośrodku, czy iść jakby korzystać z tych pozytywnych i negatywnych, nie możesz. Dlatego korzystasz tylko z tych gamy zachowań czy emocji, które są dla ciebie dostępne, które twój umysł, twoja podświadomość widzi. Twoja świadomość, która widzi, ona widzi tylko to, co zostało zaakceptowane. A to, co nie zostało zaakceptowane, jest, powiedziałem, w cieniu. I teraz wchodzisz w relację z kobietą, jesteś z kobietami, nie potrafisz wytwarzać w nich tych negatywnych emocji czy zachowań, dlatego że nie masz do nich dostępu. I kobiety stają się po pewnym czasie znudzone, bo tylko stymulujesz je jakby w jeden sposób, czyli w ten pozytywny. Oczywiście możesz usłyszeć od różnych feministek czy kobiet, że co ty gadasz, przecież kobiety trzeba dobrze traktować. Ja nie powiedziałem, że kobiety trzeba źle traktować. To nie o to chodzi. Tutaj chodzi o to bardziej, żeby przede wszystkim chodzi o to, żeby mieć również dostęp do tych negatywnych jakby części emocji, bo to, co tworzy całość. Więc w życiu nie ma tylko dobra, jest również zło. Jest również prawo, jest lewo, do przodu, a więc im więcej możemy korzystać z tego, mamy zasoby do korzystania z tego, to jest lepiej. Że nie mamy tych zasobów, to w naszym interesie leży, aby to wytworzyć, żeby nad tym pracować. Oczywiście możesz z tym nic nie zrobić, możesz oglądać ten film i pomyśleć sobie, co ten koleś gada za głupoty, ale możesz również zacząć szukać wiedzy w tym temacie, gdzie na przykład znajdziesz na tym kanale, bo będę rozwijał te tematy. To jest tylko początek. To jest początek tego kanału. I również jeśli chodzi o miłego faceta.
Kiedy miły facet, czy jest w związku, czy się rozstaje, często jest zaniedbany mentalnie, ale również chodzi o sylwetkę, dlatego że sylwetka ma wpływ, ciało ma wpływ na umysł. Dlatego, jeżeli chcesz zadbać o sylwetkę, to zapraszam Cię do zakupu mojego audiobooka oraz e-booka Jak schudnąć i zachować zdrową sylwetkę na całe życie. To nie jest tylko książka o odchudzaniu, jest to książka o tym, jak dbać również o swój umysł. Jak umysł wpływa na to, co na przykład spożywamy. Jak otoczenie nasze wpływa na to, kim jesteśmy. Właśnie te informacje znajdziesz w moim audiobooku albo w e-booku. Zależy, w jakiej formie będziesz chciał tego e-booka czy audiobooka zakupić. Ale dbanie o sylwetkę to jest podstawa, dlatego że dzięki temu budujemy pewność siebie. Bez pewności siebie nie jesteśmy w stanie nic zrobić. Dlatego warto, aby się tym tematem zainteresować. I oczywiście, jeżeli w tym momencie szukasz pewnej pomocy, jeśli chodzi na przykład o trening mentalny, chciałbyś popracować nad pewnością siebie, czy prawem do porażki, tak zwanym perfekcjonizmem, to właśnie zapraszam Cię na sesję treningu mentalnego ze mną. Treningi odbywają się online, a więc nieważne, w której części świata Europy jesteś, możemy taki trening przeprowadzić. A jeżeli chcesz popracować właśnie nad emocjami, to o właśnie mówiłem, emocje są bardzo, ale to bardzo ważne, kluczowe, dlatego że to, jakie mamy w sobie emocje, wpływa na nasz sposób myślenia. A jak wiemy, nasz sposób myślenia wpływa na wszystko. A więc jeżeli chciałbyś popracować nad uwolnieniem tych emocji negatywnych, które mamy, to zapraszam Cię na sesję uwalniania emocji, również ze mną online. Bo bez pracy z emocjami będzie nam trudno, będzie nam bardzo ciężko w ogóle cokolwiek w naszym życiu ruszyć. Ja oczywiście zapraszam Cię do subskrypcji kanału, do polecenia tego kanału. Może ktoś ze swoich znajomych, może nie Ty, ale może brat, może kolega, może przyjaciel, może znajomy ma teraz wyzwania. Może jest facetem zbyt miłym i szuka takiej wiedzy. To zapraszam oczywiście do subskrypcji tego kanału, zostawienia lajka, zostawienia komentarzy. I chciałem, abyśmy tutaj na tym kanale budowali społeczność. Abyście się wymieniali komentarzami pod spodem, bo kiedy pojawia się nowy komentarz, ja na ten komentarze odpowiadam. A dzięki temu również YouTube będzie pokazywał ten film, ten kanał innym ludziom. I będziemy budowali silną męską społeczność, bo o to właśnie chodzi. Żebyśmy nie byli mężczyznami, którzy się na wszystko godzą. Abyśmy byli mężczyznami, którzy walczą o swoją godność.
Aby byli przede wszystkim, żebyśmy byli mężczyznami świadomymi, bo tu chodzi o świadomość. Bo nie możesz wyjść z syndromu miłego faceta, jeżeli nie masz takiej świadomości, jeżeli nie wiesz o tym. Jak to pięknie brzmią te słowa. Nie możemy wyjść z klatki, dopóki nie wiemy, że w niej jesteśmy. Jakie to piękne i prawdziwe. A więc jeżeli w tym momencie myślisz, że czujesz, że jesteś w klatce, to warto się edukować. Bo powiem Ci, że ja byłem jakiś czas temu w podobnej sytuacji. To, co nagrałem na tym kanale, jest również moją historią. Nie przeczytałem tego w książce, oczywiście edukowałem się, dalej się edukuję w tym temacie, ale jest to moja osobista historia. Dlatego właśnie powstał ten kanał. A więc subskrybuj, komentuj, podziel się, naciśnij dzwoneczek, dlatego że ten dzwoneczek będzie Ci mówił, że kolejny film pojawił się na kanale Niemiły Facet. Do zobaczenia, pozdrawiam, trzymajcie się, cześć.